Moi drodzy, witam Was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmiku chcę Wam pokazać showroom mieszkania, które będzie znajdować się w dzielnicy Bangtao w kompleksie, który zostanie wybudowany w grudniu 2025 roku. Teraz znajdujemy się w mieszkaniu 35 metrów kwadratowych. Wchodzimy i tutaj na wejściu od razu właśnie mamy z jednej strony pralkę, dużo szafeczek do przechowywania rzeczy, dużą lodówkę i mamy przestrzenną kuchnię połączoną właśnie z taką wyspą, gdzie możemy sobie zjeść obiad, śniadanie, także naprawdę kuchnia bardzo dobrze jest zaprojektowana. Właśnie mamy tutaj też różne półeczki. Tutaj znajduje się płyta indukcyjna, mikrofala. Wszystkie meble, co teraz widzicie, są już wliczone w cenę, bo teraz deweloper ma bardzo fajną promocję. Także jeżeli kupicie mieszkanie w ciągu właśnie tego miesiąca, to dostaniecie w prezencie wszystkie meble. O cenie opowiem troszeczkę później. W tej części u nas znajduje się salon, jest duża kanapa. Niestety ta kanapa nie jest rozkładana, ale jeżeli ktoś zachce tak mieć właśnie rozkładaną kanapę, żeby tutaj też było miejsce do spania, to można będzie po prostu ją zamienić, bo tak jak mówiłam, że te meble teraz dostaniecie w prezencie, ale jeżeli zechcecie zamienić, no to nie ma żadnego problemu. Tutaj jest taki stoliczek, półeczki właśnie na książki, na różne drobiazgi. Jest duży telewizor. W każdym pokoju też mamy klimatyzację. Ogromny plus jest w tym, że tutaj jest oddzielna sypialnia. Mamy mieszkanie 36 metrów kwadratowych, ale właśnie sypialnia jest oddzielna. Często w Tajlandii robią też tak, że na przykład sypialnia jest za taką przezroczystą ścianą. Tutaj jest normalny oddzielny pokój, zamykany oczywiście na drzwi. No i teraz właśnie wchodzimy do sypialni. W sypialni znajduje się duże łóżko, też jest szafka nocna. A jak widzicie, takie wykończenie jak jest tutaj, takie będzie i w waszym mieszkaniu. Z tej strony u nas znajduje się szafa. Tak wygląda. Tutaj też półeczki na przechowywanie, do przechowywania rzeczy. I w tej części u nas taki jest stoliczek do pracy lub do robienia make-upu.
Także tak właśnie wygląda sypialnia i też jest mały balkon. I teraz pokażę Wam też, jaka jest przestrzenna łazienka.
Też chcę powiedzieć o tym, że deweloper ma swoją firmę zarządzającą, przez którą możecie wynajmować swoje mieszkanie. Dochód się dzieli 70 na 30. 30% pobiera firma zarządzająca, a 70% jest dla inwestora.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you.
Także to jest naprawdę atrakcyjna cena dla mieszkania, które będzie znajdować się niedaleko od plaży. Do plaży jest tylko 800 metrów i to jest najlepsza dzielnica na Phuket, najbardziej prestiżowa dzielnica Bangtao. A teraz jesteśmy w mieszkaniu 70 metrów kwadratowych. W tej części u nas znajduje się przestrzenna kuchnia. Jest tutaj wyspa, gdzie możemy sobie właśnie zjeść obiad lub kolację. Także przestrzenna kuchnia, jest tutaj naprawdę wszystko, co właśnie potrzebujemy do życia. Jest i pralka, jest i mikrofala, jest też płytka elektryczna, duża lodówka. I tak jak już mówiłam, że teraz właśnie mamy promocję i wszystkie meble już wliczone w cenę. W tej części u nas znajduje się salon. Jest przepiękna taka beżowa, duża kanapa. A jest też takie zielone krzesło. Bardzo stylowo to wygląda. Stoliczek, duży telewizor i bardzo mi się podoba oświetlenie, właśnie jakie jest zrobione w tym mieszkaniu. Tutaj będziemy też mieli duży balkon w salonie. Po jednej i po drugiej stronie mieszkania mamy właśnie dwie sypialnie. I teraz zobaczymy właśnie sypialnię. Zobaczcie, jaka jest przestrzenna i co tutaj mamy? Mamy wannę. W tej części u nas znajduje się taka właśnie kanapa, gdzie możemy sobie odpocząć, poczytać książkę. Tutaj u nas znajduje się duże łóżko. Te wszystkie dekoracje, co widzicie, to też już jest wliczone w cenę. Z tej strony właśnie mamy takie miejsce lub dlatego, żeby zrobić makijaż, lub po prostu można tutaj zrobić takie miejsce też do pracy. Jest szafa, no i łazienka. Łazienka jest i w jednej, i w drugiej sypialni.
Zobaczyć jeszcze jedną sypialnię. W tej części właśnie mamy duże łóżko. Zobaczcie, jak stylowo to wszystko zrobili. Z tej strony u nas właśnie znajdują się takie szafeczki do przechowywania rzeczy. Jest duże lustro. Naprawdę meble widać, że bardzo jakościowe. Jeszcze ogromny plus jest w tym, że ten deweloper ma swoją fabrykę. Właśnie oni produkują meble, dlatego na wszystkie meble mamy gwarancję 3 lata. To jest bardzo ważne, tym bardziej, że w takim klimacie jak w Tajlandii mieć gwarancję na 3 lata właśnie na wszystkie meble. Po jednej i po drugiej stronie mamy szafy właśnie do przechowywania rzeczy, ubrań, także jest dość dużo miejsca. I w tej części mamy jeszcze jedną łazienkę. Tak będzie wyglądać ten kompleks. Będzie tutaj znajdować się 3 budynki. Powierzchnia basenu będzie 1800 metrów. Też będą mieszkania właśnie na parterze z wyjściem prywatnym do basenu. Z każdego mieszkania właśnie mamy piękny widok też na basen. Także tak wygląda kompleks. Będzie tutaj też siłownia, plac zabaw dla dzieci, będzie też restauracja. Do plaży Bangtao jest tylko 800 metrów. Teraz też przejdę się i Wam wszystko pokażę, jak wygląda plaża i też droga.
Do końca 2025 roku macie nieoprocentowane płatności ratalne. A teraz zobaczymy, jak przebiega budowa tego kompleksu, a także zajrzymy do gotowych apartamentów. W kilku mieszkaniach wykonano już wykończenie i umeblowanie, dlatego showroom zostanie przeniesiony właśnie do tego budynku. Zobaczymy razem apartamenty z jedną i dwiema sypialniami. Takie fajne mieszkanko 35 metrów kwadratowych z jedną oddzielną sypialnią można kupić za 4 900 000 batów. Umeblowanie i AGD, wszystko co tutaj widzicie, już są włączone w cenę. Także to jest naprawdę bardzo fajna oferta. No i ogromny plus jest w tym, że zakończenie budowy będzie już w grudniu 2025 roku. Apartamenty zlokalizowane są zaledwie 1 kilometr od jednego z najlepszych ośrodków sportu walki na wyspie Bangtao Muay Thai. To nowoczesny kompleks treningowy o międzynarodowej renomie, prowadzony przez doświadczonych trenerów z Tiger Muay Thai. Także takie mieszkanie można wynająć i dla osób, tak, którzy chcą mieć blisko plażę. Do plaży Bangtao jest tylko 800 metrów. I też to jest idealna opcja pod wynajem dla ludzi, którzy przyjeżdżają właśnie specjalnie trenować do takich ośrodków. A teraz zobaczymy drogę do plaży.
Proszę też zwrócić uwagę, po prawej stronie, tam gdzie jest ogrodzenie, teraz też będą budować nowy projekt, który będzie znajdować się tylko 400 metrów od plaży Bangtao. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to oczywiście też zapraszam do kontaktu. No i tutaj skręcamy w prawo i już niedługo będziemy przy plaży. I właśnie ten kompleks, co teraz Wam pokazałam, właśnie tam, gdzie było ogrodzenie, to będzie taki kompleks, który będzie się składał z willi, hotelu i też kondo. Także po prawej stronie tutaj właśnie będą wille, będzie też hotel, to będzie taki duży projekt. No i teraz już podjeżdżamy w sumie do parkingu. Chcę wejść właśnie na plażę przez taką fajną restaurację, taki beach club. Pokażę Wam, jak właśnie tutaj na Bangtao wyglądają takie fajne restauracje, gdzie można sobie posiedzieć przy plaży, napić się drinka, popływać też w basenie, na plaży. Tutaj na z lewej strony znajduje się Catch Club, to jest bardzo popularny beach club w sumie na całym świecie, wchodzi chyba w top 100 najlepszych. Ale my wejdziemy do innej restauracji, która znajduje się obok. Zobaczcie, jak przepięknie to wygląda. Tutaj po środku znajduje się basen. Właśnie tak jak mówiłam, można sobie tutaj coś zjeść, popływać na plaży, popływać w basenie. Po prostu fajnie sobie spędzić czas.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning.
Jeżeli jesteś zainteresowany kupnem nieruchomości w tym lub innych kompleksach na Phuket, zapraszam do kontaktu.